Cześć! Witam Was w drugiej części Osmozy bez tajemnic. Zrobimy kolejne dwa doświadczenia i w pierwszej kolejności chciałbym Wam pokazać model komórki. I żeby badać komórki i osmozę, która zachodzi w komórkach, no trzeba mieć bardzo specjalistyczny sprzęt, mikroskopy, bardzo, bardzo tutaj specjalistyczne, żeby móc wejść do środka komórki i patrzeć, co się dzieje w niej. Więc warto pamiętać o tym, że można zbudować model. I w tym wypadku rzeczywiście taki model możemy sobie zbudować. Ja się posłużyłem szalką Petriego, na której wylałem żel agarozowy. Czyli musimy mieć w domu właśnie jakąś agarozę, czy też agar, który używany jest na przykład do galaretek. Tyle, że jedną modyfikację zrobiłem tej galarety. Ta galareta jest koloru malinowego, ponieważ dodałem fenoloftaleinę, czyli wskaźnik pH. W tej chwili ten pH jest zasadowe. Dodałem specjalnie do tego żelu troszkę parę kropelek NaOH, więc w tej chwili wszystko jest ładnie malinowe. I teraz zobaczmy, co się będzie działo, ponieważ podstawowym problemem komórek żywych jest pozbycie się na przykład metabolitów, które wytwarzają, na przykład mocznika czy amoniaku, który w komórkach zalega. Możecie sobie wyobrazić, że w tej chwili właśnie taką sytuację mamy. Komórki są wysycone jakimiś szkodliwymi substancjami. I musimy sprawdzić, jak szybko te komórki będą się pozbywały tych substancji. Żeby to zademonstrować, zmienię pH tego naszego układu i dodam bardzo rozcieńczony, słaby kwas solny, 0,1 molowy HCl. Wlewam sobie na szalkę. No i w tej chwili nasze komórki startują z właściwie dyfuzją, tak? Ponieważ tak naprawdę ten kwas dyfunduje do środka tych naszych sztucznych komórek i obserwujemy odbarwianie się tego żelu z malinowego na bezbarwny, bo fenoloftaleina traci kolor i pewnie można się domyślać, ale za chwilę do tego wrócimy, że no najszybciej ten kwas będzie dyfundował do małych komórek, ale zobaczymy z pozostałymi. Mam bardzo urozmaicone kształty. Oczywiście, jeżeli macie chwilkę czasu, możecie policzyć sobie objętości i powierzchni tych komórek, bo dojdziecie do bardzo ciekawego wniosku. Słuchajcie, a mianowicie, że jeżeli policzycie sobie stosunek powierzchni do objętości, to okaże się, że ten stosunek wraz z wzrostem tych komórek spada, czyli komórki zyskują coraz większą objętość, ale powierzchnia nie rośnie tak szybko jak ich objętość. Dlatego też niestety w przyrodzie występują tylko małe komórki, ponieważ one najszybciej są w stanie pozbyć się metabolitów, ale też w drugą stronę, na przykład mówimy o składnikach odżywczych, czy nawet o samym tlenie. On musi dojść do środka komórki. Nie ma innego sposobu, żeby tam dotarł. Również nasza wymiana gazowa w płucach też zachodzi przez te błony półprzepuszczalne. Oczywiście gazy nie są zatrzymywane w żaden sposób przez błony, więc mogą swobodnie wnikać do środka komórek, ale zachodzi to tylko na zasadzie różnicy stężeń i szybkość w żaden sposób nie jesteśmy w stanie jej przyspieszyć. Już w moich tutaj komórkach sztucznych widać rzeczywiście, że od boków ten kolor zanika. Dobra, to za chwilę do tego jeszcze wrócimy na sam koniec, ale jeszcze drugą rzecz. Jak już wspominałem w pierwszym odcinku, człowiek jest w stanie sobie taką półprzepuszczalną membranę wyprodukować. I rzeczywiście już od początku XX wieku taka membrana istniała, to jest akurat regenerowana celuloza. Obecnie używana jest właściwie tylko w laboratoriach, ale jej nazwa to również tuba dializacyjna. Powinna nam się kojarzyć z dializą chorych w szpitalach. W tej chwili już oczywiście takich tub nie używamy, chociaż oczywiście już na początku dializ rzeczywiście taki woreczek, właściwie to są tuby, czyli rury, były używane. I mam do Was pytanie. Na ile one są podobne do tych membran, które mamy w komórkach? Czy taka membrana przepuszcza na przykład glukozę, czy przepuszcza skrobię? I w tym doświadczeniu chciałbym z Wami to sprawdzić. Czyli tą membranę możemy sobie zamknąć za pomocą klipsa. Oczywiście uszczelniam mocno, żeby tutaj nic nie wchodziło do środka do tej tuby. I zamykam, koniec. Do środka wlewam sobie teraz glukozę, zrobiłem już to wcześniej. Zamykam i wkładam wszystko do kubeczka ze skrobiem. Czyli na zewnątrz mamy skrobię z wodą, w środku woreczka jest zamknięta glukoza. Zostawiłem to na dobre 30 minut, więc w tej chwili sprawdzę, co się w ogóle stało. Pytanie jest, co przez tę membranę przeszło. Na pewno woda, to już na pewno wiecie, ale w którą stronę? Czy do środka tego woreczka, czy też na zewnątrz tego woreczka? Więc pierwsza rzecz to, żeby sprawdzić, czy ten woreczek nabrał wody, czy innej substancji, zważymy go sobie. Zważyłem go również przed włożeniem do kubka. Kładę sobie na wagę, no i mam wynik, czyli dobre 3 gramy wzrosła masa tego całego układu ze wszystkim.
Dobrze, no i teraz tak. W pierwszej kolejności chciałbym wiedzieć, dlaczego ta masa jest tak duża. Być może, że skrobia weszła do środka i znajduje się teraz też w środku tego woreczka, a glukoza wyszła na zewnątrz i znajduje się w kubku, więc chciałbym to sprawdzić. I teraz tak. Zrobimy sobie na początek wykrywanie skrobi. Zobaczcie, gdzie jest skrobia. Na pewno powinna być w kubku. Zamieszam, bo skrobia jest bardzo ciężka i sedymentuje na dno, więc dlatego warto zamieszać. Czyli mieszam sobie i pobieram pierwszą próbkę, to będzie próbka z kubka. Natomiast drugą próbkę pobiorę ze środka tuby dializacyjnej. Nową wezmę sobie pipetkę i pobieram do kolejnego dołka w mojej płytce porcelanowej. Także mam w tej chwili dwie próbki i pierwsza rzecz, sprawdzam obecność skrobi i zrobię tak zwaną próbę jodową, czyli wykryję skrobię za pomocą jodyny. Na pewno w naszej kontroli powinna być, więc jedną kropelkę do OK. I do naszego środka tuby dializacyjnej. Wynik jest taki, że widać, że tam, gdzie jest skrobia, mamy ciemnogranatowy osad, czyli na pewno kontrola jest pozytywna. Natomiast skrobia okazuje się, że nie wchodzi do środka tuby dializacyjnej. Jest po prostu zbyt duża, żeby przejść przez pory w takiej tubie dializacyjnej. Ale sprawdźmy, co się dzieje z glukozą. Czy glukoza wyszła z mojej tuby do kubeczka. Więc na pewno glukoza powinna być cały czas w środku tuby dializacyjnej, więc pierwsza to jest pierwszy dołek to jest z tuby, a drugi dołek oczywiście znowu bierzemy z kubeczka. Słuchajcie, teraz zrobimy to metodą paskową. Oznaczymy glukozę paskami, które służą zazwyczaj do oznaczania glukozy w moczu. Takie paski można kupić w aptece. I zanurzymy sobie jeden pasek w pierwszej próbce i drugi pasek w drugiej próbce. Jeżeli wynik będzie na glukozy pozytywny, no to pasek zabarwi nam się z zielonego, który jest negatywnym, na brązowy, czy też taki przejściowy między zielonym a brązowym. Możecie też stężenie odczytać ze skali. Te paski wyjmujemy i możemy sprawdzić, że Kolor zmienił się w jednym i drugim wypadku. Oczywiście bardziej intensywny jest z woreczka, gdzie mamy wysokie stężenie tej glukozy. Ta glukoza nie zdążyła uciec na zewnątrz, ale część glukozy, lekki brązowy odcień, znajduje się już również w kubku. Czyli okazuje się, że pory są na tyle duże, że oprócz wody może się przemieszczać również glukoza. Czyli wzrost masy tej całej tuby to nie tylko woda, ale również sama glukoza w mniejszym stopniu. I co ciekawe, jeszcze jedną rzecz ze skrobią, że skrobia generalnie nie wytwarza żadnego ciśnienia osmotycznego, czyli nie wymusza ruchu cząsteczek wody, ponieważ generalnie sami zobaczcie, ona po chwili osadza się na dnie naszego kubka i właściwie nie uczestniczy w tych procesach. Dlatego też rośliny gromadzą skrobię jako materiał zapasowy. Tak? Ta skrobia jakby nie wymusza ruchu wody w komórkach, jeżeli mamy skrobię w postaci skrobi. Natomiast jeżeli to już jest glukoza, no to niestety komórka musi się z tym zmierzyć, że ta woda będzie przepływała zgodnie z gradientem stężeń. Ok, czyli nasza membrana na pewno przepuszcza wodę i glukozę. Dobra, to sprawdziliśmy. A wróćmy jeszcze na chwilę może do naszych modeli komórkowych. Jak będzie dobrze widać, to zobaczcie, że ta najmniejsza komórka właściwie już straciła prawie że cały kolor. Natomiast w przyrodzie, o dziwo, komórki generalnie są bardzo urozmaiconego kształtu. I jedno wytłumaczenie przychodzi tu mi na myśl, ano takie, że jeżeli zwiększamy to urozmaicenie kształtu, również zwiększamy powierzchnię tych komórek. Dlatego też, zobaczcie, ta wydłużona komórka radzi sobie lepiej niż te właśnie takie bryły jakieś regularne. I generalnie można wyciągnąć z tego kilka wniosków, bardzo ogólnych, które Wam się może przydadzą kiedyś w szkole. Słuchajcie, czyli im mniejsza komórka, tym może mieć szybszy metabolizm komórkowy. Dlaczego? Ponieważ jednocześnie jest w stanie szybciej pozbywać się metabolitów, jak i szybciej na przykład pobierać tlen. Więc na przykład nasze komórki embrionalne, czyli u roślin, czy też nawet u nas w szpiku, są bardzo malutkie, maciupeńkie w stosunku do innych komórek naszego ciała. One po prostu mogą się szybko dzielić, mogą również szybko metabolizować. Natomiast im większe komórki w naszym ciele są, czy w ogóle im większe komórki u roślin, tym ten metabolizm zwalnia bardzo. Komórka jest niewydolna, ponieważ Musi pozbywać się cały czas właśnie metabolitów i jak i pochłaniać różne substancje z zewnątrz. Więc jest ta ogólna zasada. I druga zasada to myślę o tym, żeby pamiętać należy, że warto, na przykład komórki nerwowe mają kształt bardzo nieregularny, też związany ze swoją funkcją, ale dzięki temu też ten metabolizm ich może być wyższy niż innych komórek, które je otaczają i mają kształt regularny. Okej, myślę, że Wam się na pewno to przyda w życiu. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia, do następnego razu.